Halo, hej, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Xizer i witam was w kolejnym odcinku y, z... Czekajcie, tutaj Trap... Siup. Okej, zapisane. E, witam was w kolejnym odcinku z... Ostatnim już odcinku, jeżeli chodzi o P T B, y, z naszego traperka, jeżeli chodzi o jego y, fioletowe addony, moi drodzy. Pierwszy addon nowy. Y, podczas ponownego zastawienia pułapki na niedźwiedzie aura ostatniego ocalałego, który próbował ją rozbroić, zostanie ujawniona na pięć sekund. Spoko. I kolejny addon, pułapka na niedźwiedzie rozstawia się ponownie <clears throat> dwie sekundy, ponownie po ucieczce ocalałego. Także tak, yy, myślę, że to jest bardzo fajne, ponieważ wtedy jak ktoś nam rozbroi trapa i po prostu go disarmuje i zdisarmuje, a my po prostu go znowu rozłożymy, widzimy aurę chłopa, który to zrobił. Mm, więc to się myślę, że przydaje, ale ten drugi addon to nie jest taki mega pewniak, ponieważ zazwyczaj jak gramy traperem, to w sumie zaganiamy w te trapy. No tak często bywa, nie? Więc jest taka, wiecie, szansa, się tym bardziej, że my zawsze chcemy w sumie wtedy, jak jakiś chłop wpadnie na danego trapa, zazwyczaj zmieniamy pozycję tego trapa, bo już on wie, że tam jest trap i będzie go nam disarmował co chwilę, więc mm, addon taki możecie sami sobie tutaj odpowiedzieć jaki. Myślę, że bez tragedii, ale też dupy nie urywa, bo myślę, że całkiem da się go ładnie kontrować, szczerze mówiąc. Jeżeli oczywiście lubicie D B D na tym kanale, nie zapomnijcie pierdzielnąć lajkenca w górę, ja będę bardzo, ale to bardzo wdzięczny oczywiście. <clears throat> No i co? I jeszcze subika oczywiście, jak nie masz, zostaw byku. Jest to ostatni odcinek z P T B, yy, nagrywam to pod rząd po tym jednym traperku, ale po prostu nie chcę wrzucić dwóch traperów pod rząd, także wy tam widzieliście sobie Hillbilly'ego i ha, trapera Hillbilly'ego i teraz jest właśnie ten traper. Ostatni odcinek z P T B, mm, także tak to się prezentuje, moi drodzy. No i co, tamten ostatnie nowe addony, które mi graliśmy w tamtym odcinku, jeżeli chodzi o trapera, yy, zarąbista ta, ta fusy po kawie, yy, te pięć sekund po rozłożeniu, na pięć sekund movement, movement speeda pięć procent na pięć sekund, zarąbiste, naprawdę mega, mega fajne. Na lupach bardzo fajnie się może tutaj yy, zmieniać tutaj sytuacja. O ja pieprzę, dlaczego? Bo w tej, na tej mapie to kurde, w sensie mapa dobra na trapera, tylko ona jest według mnie tak bardzo za duża, naprawdę. For fuck's sake. Okej. Halo? Halo, trap. Mogę? Halo? Okej, dobra, już po prostu rozłóżmy to w taki sposób, nie będę się dalej męczył, nie? Okej, tu sobie możemy... No co to był za odgłos, moi drodzy, ale wnikam. Tu możemy sobie ładnie po prostu to wszystko zamknąć najwyżej. No i co? No i zarąbiście, nie? Okej, pójdźmy, nie wiem gdzie, bo ta mapa, ja tak nienawidzę Raccoon City, się mapa ładna wizualnie, nie? Ale kurwa. Ale kurwa. I widzimy wszystkie trapy poświetlone, tak naprawdę to jest tak ładne, tak sobie... Okej, nie wiem gdzie, gdzie iść. Boże, usuńcie tą mapę z tej gry, albo zmniejszcie, chociaż się nie usuną, wiadomo, bo jest D L C, ale troszkę zmniejszyć tą mapę. Naprawdę by to nic, nic nie zmieniło. Witam.
Nobody here. Interesting. Cześć. You bitch. Stop it. You will not bless this totem, Savannah Cook. No ja na tej mapie to ja nie znajdę totemów za cholerę, więc... Cześć. O, wy tryhardy spocone. Tryhardy. Iś. Dobra, idziemy sobie na górę, tak? Spoko. O, ta mapa to kurwa naprawdę, no. Okej, ładnie drop tutaj, bo to i tak... Co tu można zrobić z tą paletą, jak fajnie zdropić można i można ładnie sobie uciec, co? Ale że na górę? Tu jest jakiś zeskok, czy co ta? Boże, ja nie znam tej mapy za cholerę, więc wybaczcie czat. Okej. To był jakiś mądry zrzut tego? Uff, dostaję palpitacji, wiecie? Naprawdę. To jest paletka też. A tam jest trap tak zamknięty, ja pieprzę. Zobaczcie, jak to jest długa lupa. Boże, ja czuję się zagubiony. No nie, no. Dobra, już mam to w dupie, naprawdę, no halo. Gro, dlaczego, za jakie grzechy? Co, może koło tych rozstawiajmy, co? Jakoś nie wiem. Gnoju, słyszę cię tutaj. O, gdzie jesteś? O, przy totemie. Nie dam ci go zbłogosławić. Zrozum to. Ja pieprzę. No ta gra będzie totalnym gównem, czat. Przepraszam, że wam nazywam, nazywam wasz czat. Mam. Patrzcie. Jak wam to przeszkadza. Ty fucking fucking. A tu nie ma przejścia! O, jeszcze mi zminimalizowało grę. Wszystko współpracuje tak, jak powinno. Okej, ktoś zdisarmował czata. E, czata, Boże, co ja pieprzę. Zdisarmował ktoś sobie trapa. Teraz pójdźmy pokazać wam, jak się prezentuje to disarmowanie. Czyli, patrzcie, żeby przedstawić chociaż na odcinku, jak działa... O, tutaj, nie no, pod, podnieś to, przecież to jest tak gówniane, że to jest tragedia. S M S jakiś, co ma mamy? Okej. To się a propos pracy, spoko. Dobra, i teraz patrzcie. Już wysrane, rozstawię sobie tutaj trapa, więc to jest gówniany pewnie trap, ale już wycie. I teraz tak, okej. Tam jest gen kręcony i patrzcie. Okej, ktoś spieprzył. Łapiemy to jeszcze raz. I teraz tak, rozkładamy to na nowo. Widzimy aurę chłopa, który to normalnie zdisarmował. Jest tutaj, no i zajebiście, nie? Info clear. Tutaj ktoś rozpieprza gena co chwilę. Tak samo z tym. Nie wiem, czy ten sam chłop to zrobił, zaraz się przekonamy. Tak, ten sam chłop, okej, spoko.
Tutaj jest zamknięcie, dobra, no. Co ja mam zrobić, czat, na takiej mapie? Nie ma. O, nikogo tu nie ma. Milusio. <laughs> Jak można do prezentacji addonów nowych dać mi taką mapę? Gro, behavior, czy ty mnie nienawidzisz? Dlaczego? Co ja wam zrobiłem? Tylko prowadzę polski content D B D, naprawdę. O, tu zbugowane, patrzcie, nie możemy tutaj ten skopać, powinni to naprawić jak najbardziej. Znowu się bawi naszymi trapami gnój. Po prostu musimy go złapać i tyle, co? Myślę. Dobra, kolego. Skoro jesteś takim toksikiem, to cię walimy na łeb zaraz. Nie ma co tego tutaj zostawiać w ogóle, tylko to rozstawmy sobie, żeby wiedzieć info, gdzie jest kolega nasz. O ty szmato. O ty szmato, ty. Więcej palet, więcej palet w tej mapie, więcej, więcej. O Boże. Trapper takie odgłosy wydaje sobie śmieszne, holy moly. Po prostu może skopmy, wiecie o co chodzi, nie? Tak, o cześć koleżanko, ja się poddałem już, wiesz, mentalnie i duchowo. Na tej super zajebistej mapie. O, haha, karma wraca. Gnoju. Dobra. O Boże, trzymaj tam mnie w dziesięciu, naprawdę, czat. Wy też tak bardzo kochacie tą mapę, moi drodzy? Tak samo jak ja. Że, że aż tak bardzo. Okej, rozstawmy te trapy po prostu tak. Bo naprawdę na tej mapie to ja i tak tutaj... Okej. Op. Op, okej. Okay. I tak to wrzucę, bo ja nie mam już addonów, nie będę expił na chama. Więc ten pierwszy, jak widzicie, jest bardzo fajny, a ten drugi to kompletnie jakby tak trochę dwa na dziesięć, ponieważ... No ty, bo rzadko ktoś się łapie w ten, nie? Cześć. O, no to umierasz chyba, jak pobiegniesz lewą stronę. Drugi raz się sprawdził. Dobrze. Dobry trap. Dobra. No jakby się ona wy, po prostu wytegowała z tego trapa, wy uwolniła, to by się rozłożył automatycznie sam. Okej. Jakby... Spoko, pu, pu, pu. Bo te trapy to są tak rozłożone. A czekajcie, tutaj mogę jeszcze jednego, czy nie? Nie mogę. Fo. A tu mogę? A tu mogę? Nie, dobra, nie będziemy tutaj tryhardować o tego trapa, bo to bez sensu kompletnie. Tutaj by można było. Fajne takie. Ściąga. O, o, ale <laughs> worth it!
O ja pieprzę, co tu się dzieje? Co tu się odpieprza? Halo, wicofie. O, haczyk tu jest, elegancko. Elegancko, dawaj! Przepraszam. Poniosło mnie troszkę. Pewnie ją podnosi tamten, co? Ale zajebiście, widzicie jaka akcja, kurde. Trapper value, albo dysp- addon, new addon value. Tak jest, moi drodzy. New addon value. Jeszcze w złą stronę poszedłem. O Boże. Pieprzyć. Takie odgłosy umiesz wydawać, kolego. Koleżanko. Ale ten trap jest gówniano rozłożony, ja pieprzę, widzowie. Okej, to skopmy sobie. Aha! Nie możemy tego skopać. Czat. Nie da się, gra nam zabrania. Okej, roz, roz, what the fuck? Myślałem, że to jest niewidzialny trap. Jednak jest widzialny. Dobra. Uuu. Proszę państwa, jakie info. Hop. Biegniemy. A to jest po drugiej stronie. Okej. Przedstawienie, patrzcie, widzicie, ona się uwolniła i trap się znowu aktywował. I teraz co? Okej, okej. Witam. Ciekawie się dzieje, moi drodzy. Nie powiem. Dobra, weźmy tutaj, chodźmy, bo to... Co tu się odpieprza nagle, to ja nie mam pytań, nie? Hop. Ale widzicie, zaprezentowałem jednak dwa. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Tak się to prezentuje, moi drodzy. Tamta weszła sobie w tego trapa. O, cześć, gnoju. Yy, wyszła z niego, trap się automatycznie sam rozłożył. Spoko, loko. Po prostu takie o. O ty gnoju. You shall not pass. Siup. Mamy save the best for last, więc spoko. Gonimy, gonimy. sześćdziesiąt. sześćdziesiąt. Nie masz Dead Harda, wiem o tym. Gdzie my uciekamy, koleżanko? What the fuck? Are you good? Are you good? Are you good? Okej, spoko. No ten sam haczyk czy koleżanka. Fajnie ogólnie się... Zbugowane jest to, że tych totemów nie da się niektórych zniszczyć rzeczywiście. Więc to nie jest za fajne. To be honest. Bierzmy tego trapa. O, cześć, koledzy. What the fuck are you doing here? All of you. Który jest obsesją? O, niestety ty. Fuck. Niedobrze. Tego totemu też się nie da. O. Nie uciekniesz, gnoju. Dobrze. Krótko. Tamtą też.
Okej, musimy uderzyć już, bo się uwolniła. Ja pieprzę, proszę państwa. Co tu się odpieprza w tej grze komputerowej, co? Nagle, nagle dym jest, nagle jest dym. Okej, powiesimy kolegę. Tamta tam sobie leży, więc git. Hop. Ale dym, jocie chrupia, czat. Witam. Koleżankę. <laughs> Naprawdę. Zabawnie całkiem. Jej! O, dzięki. Mam save the best for last, nie wiem, czy wiesz o tym. Chyba nie wie. Hop. Gonimy, nie będziemy kampić. Nie jesteśmy, kurde, kamperami. Proszę państwa, jesteśmy miłymi graczami gry komputerowej, tak? O nazwie Dead by Daylight. Wyskoczę przez to, mam all ears, I'm all ears, dobrze. To jest ten... Okej, nie ma. Gonimy cię, gonimy, gnoju. A tutaj no way out. To mnie dosięgnęło? Seriously? Kolego, to cię zabije chyba, wiesz? Jeżeli się nie mylę, tutaj nie ma escape'a stąd. Ta... No, dokładnie. <laughs> Także tutaj to tak chyba trochę średnia lupa na trapera. Ale, ale, no. Pokazałem potencjał tej mapy, moi drodzy, na trapera. Jest zajebista. Okej, ona ma dyntkę. Jakoś tam poszło, co nie? Bez tragedii, mo. Weźmy sobie trapka. A to nie mam pytań, naprawdę, czat, nie? O, otworzyli gate'a, dobra. Ale ładnie się odrobiliśmy w ogóle. Iś! Ale jeszcze ładne hity na koniec. I iś! No. Okej. Tak się prezentują te nowe addony, moi drodzy. Ja pieprzę. To na sabotowanie jest naprawdę spoko. G G, W P. E, także tak to się prezentuje. No i co? Ja wam dziękuję za oglądanie tego <laughs> rakowego odcinka. Napiszcie w komentarzach, czy tak, tak, czy też tak pałacie sympatią yy, no, tą mapę. Także no. Dziękuję. Do widzenia. Widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa.